To przecież wiadomo od dawna.
Hej, ty!
Chciałbym do was dołączyć.
Przyda się każdy człowiek dobrze władający mieczem. Umiesz coś?
Jestem raczej kiepski.
Racja, nie wyglądasz mi raczej na doświadczonego wojownika. Ale myślę, że jest zadanie, w którym mógłbyś się sprawdzić.
Co to za zadanie?
Jeden z myśliwych, Louis, to były kapitan okrętowy. Nie tak dawno ta wstrętna ryba poniżyła mnie przy innych. Wykradł list od mojej żony, który dostałem przed wyruszeniem na wyspę Khorinis i przeczytał go przy wszystkich. Nie wiem, jak bardzo musiał być pijany, żeby zaglądać w prywatne wiadomości. Oczywiście od razu go sprałem. Ale nie dało mi to żadnej satysfakcji, bo drań ledwo trzymał się na nogach.
Więc jak chcesz się zemścić? Też chcesz go skompromitować?
Wątpię, żeby ten stary pierdziel miał poczucie wstydu. Chcę, żeby zginęła mu jedna z jego pamiątek po marynarskim życiu.
Co twoim zdaniem byłoby najlepsze?
Bielizna kochanki w porcie, jakaś mapa, narzędzia ze statku, obojętnie co.
Tego jest więcej, wierz mi.
Kim jesteś?
Zwą mnie Louis, szczurze lądowy.
Jesteś wilkiem morskim?
Ano, niegdyś byłem kapitanem, ale to stare dzieje. Nieszczęsne wiatry sprawiły, że mój statek rozbił się u wybrzeży Khorinis. A wtedy ci nędzarze ze straży stwierdzili, że celowo uderzyłem w skały, by zabić załogę. Idioci! Wyobrażasz sobie człowieka, który ledwo żywy dopływa do brzegu, a zamiast pomocy zostaje pojmany przez straż? Zostałem zesłany do kolonii i do teraz tu gniję. Ale co mi tam? Przywykłem do życia tutaj. Jest dobra zabawa. A ja jestem młody i tego od życia wymagam.
Wszystko jest możliwe. Nie mam czasu na takie rzeczy. Nic się w tej sprawie nie zmieni. Żadna wielka sprawa. Trzeba uważać, co się komu mówi. Nie musisz mi tego mówić. Trzeba uważać, co się komu mówi. Nie można na to Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
<laughs> To przecież oczywiste.
Powinien być mądrzejszy.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Trzymam się od tego z daleka.
Mnie nie musisz o to pytać.
Właściwie może być go tylko żal.
To niedobrze.
Hej, ty!
Trzymaj, to mapa morska Louisa.
Co my tu mamy?
Myślę, że wścieknie się, gdy zobaczy, że zniknęła.
Zgadzam się. Z tej mapy korzystał zapewne całe życie. Dobrze się spisałeś. Masz tu trochę złota. Możesz to sobie wynagrodzić w karczmie i wypić parę butelek dobrego wina.
Czy jestem już gotów, by do was dołączyć?
Żartujesz, tak? Próbujesz w ogóle zyskać tu reputację? Nie? No to nie zawracaj mi głowy.